Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przechodzimy do kalendarza makro. Danych dzisiaj nie za dużo. Mianowicie mamy tak, praktycznie rzecz biorąc, najważniejsze dane to o szesnastej trzydzieści tygodniowa zmiana zapasów paliw. To praktycznie wszystko jest. Przechodzimy teraz do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S and P pięćset mieliśmy wczoraj kolejny lokalny szczyt. Jesteśmy w fali trzeciej, która może dotrzeć do tegorocznego szczytu. Potem może być cofnięcie korekcyjne w postaci fali czwartej i potem jeszcze w dalszej perspektywie powinniśmy zobaczyć nowy długoterminowy szczyt. Potem możliwa jest kolejna kilkutygodniowa korekta. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie DAX-a. Tu z kolei jesteśmy po sporych wzrostach, które odbyły się w poniedziałek. Wczoraj żeśmy mieli cofnięcie i dzisiaj wydaje się, że też możemy mieć ruch w dół w ramach jakiejś, w, jakiejś, w ramach realizacji zysków. Na polskim rynku z kolei popatrzmy na wykres w układzie świec czterogodzinnych. Mamy trójfalową strukturę z dołka z końca marca. Jeżeli pojawi się korekta, to będzie fala czwarta, potem można oczekiwać jeszcze fali piątej. I po takim dużym pięciofalowym układzie z marcowego dołka czekałaby nas jakaś większa korekta. Na wykresie euro-dolara doszło wczoraj do przekroczenia ważnego oporu na poziomie jeden zero dziewięć i sytuacja wygląda w ten sposób, że jeśli okaże się, że rynek spadł poniżej poziomu jeden zero dziewięć, zacznie się poważniejsza przecena, jeśli nie, no to wtedy z tego tutaj dołka powinniśmy oczekiwać pięciofalowej struktury, czyli mówiliśmy pod falę pierwszą, pod falę drugą, pod falę trzecią, pod falę czwartą i jeszcze pod falę piątą i dopiero potem rozpoczęłaby się realizacja zysków z wyższego pułapu, dosyć silnego, który jest na poziomie około jeden zero dziewięć sześćdziesiąt pięć. Jeśli chodzi o dolara do złotego, to doszło do przekroczenia ważnego wsparcia na poziomie trzy osiemdziesiąt osiem. Jesteśmy w tej chwili na trzy osiemdziesiąt sześć pięćdziesiąt. Możliwe, że kurs dolara będzie jeszcze tutaj się cofał i będziemy mieli powrót do ważnego wsparcia na poziomie trzy osiemdziesiąt jeden i dopiero potem mocniejsze odbicie. Na wykresie cen złota jesteśmy tutaj poniżej tutaj tych dwóch ważnych dołków. Ważne wsparcie jest na poziomie tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Dlatego, że przed przebiciem tego ważnego wsparcia będziemy mieli jakieś odreagowania i potem ruch w dół. Teraz ropa. Na wykresie cen ropy mamy sytuację taką, że Jakoś nie może się tutaj rozpocząć odreagowanie spadków z tego szczytu. Mieliśmy wczoraj ruch do góry, potem cofnięcie. Wydaje się, że w perspektywie krótkoterminowej należy spodziewać się ruchu wzrostowego. Zobaczmy na wykres trzydziestominutowy. Na trzydziestominutowym wykresie mamy tak, ruch do góry, cofnięcie, co, co prawda dosyć mocne, więc tutaj mamy połowa korpusu czarnej świecy. Możliwe, że rynek tak albo zrobi jeszcze ruch w dół, poniżej tego dołka i dopiero potem będziemy mieli wzrosty, albo w scenariuszu optymistycznym cofnięcie korekcyjne i potem już ruch do góry. Dobrze, to wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam na godzinę osiemnastą dzisiaj na Metoda Price Action. Do usłyszenia.